No siemano, witam w kolejnym odcinku z Minecrafta. Chwila przerwy była, więc nie przedłużając, kilka słów wyjaśnienia. Mianowicie nie było mnie e, dostępnego w domu, ale teraz jestem, nadrobimy to, wszystkie zaległości. No i to tak na szybko, nie? E, w skrócie, plan z zeszłego odcinka był prosty. Zbudować sobie zagrodę, załatwić zwierzęta i tym się dzisiaj zajmiemy. Poszukamy zwierząt. Eee, jeżeli uda nam się... O Jezu, trzeba coś usiąść na nie. Jeżeli uda nam się w miarę szybko tego dokonać i ich znaleźć, no to plan był, żebyśmy również weszli do Netheru dzisiaj. Bo ten dom na razie budować, no nie ma sensu, mi się wydaje, nie ma materiałów zbytnio do budowy i tak dalej, byśmy odwiedzili Nether. Eee, aha. Następnie, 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 co byśmy jeszcze mogli zrobić dzisiaj? Poszukać, e, jeżeli szybko nam się uda wszystko tutaj załatwić w tym świecie, to poszukać w Netherze jakiejś może bastionu, fortecy. Mm. Oczywiście nagrywanie jest, jest, dobra. Oczywiście byśmy wtedy e, zebrali wszystko, co potrzebne, żeby szukać endu, ale z endem się wstrzymamy, z endem zrobimy to tak, że najpierw tu ogarniemy cały nether, ogarniemy sobie tu całą farmę, ogarniemy sobie tu dom, ogarniemy zagrodę, ogarniemy wszystko, żeby na końcu iść do endu. Po endzie wiadomo, jakiś end city, jakieś może no, nowe budowle zrobimy i będziemy się kierować ku Farlandsów, ale to tam wiadomo, to daleka, daleka jeszcze przyszłość. E, szukam tutaj teraz do zwierząt, żeby, żeby je zagonić do nas, ale mam tylko nasiona, nie mam marchewek. Mam kości może? A, mam, super. Zrobię mączkę kostną i zrobimy sobie na szybko, o, marcheweczki. Jezus, nie ten przycisk. Dobra, zrobimy tak, pach, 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 pach. Yy, dobra, by to zapełnić. Yy, możecie mojej klawiatury nie słyszeć lub możecie ją słyszeć, ale zupełnie ciszej. Dlaczego? To już wam tłumaczę. Mianowicie, nie to pszenica potrzebujemy. Mianowicie tamta klawiatura dokonała żywota po długim okresie czasu, że tak to ujmę, i po prostu miałem zapasową schowaną. No i teraz już funkcjonuje i śmiga wszystko jak być powinno, nie? Mm, następnie Jeżeli to nie będą przeszkadzać, no to, to będę się cieszyć, ale nie powinno, bo faktycznie jest, jest cicha dosyć w porównaniu do tamtej. To naprawdę nie ma, nie ma podjazdu. Dobra, zrobimy szybko te ziemniory. Ok, całą resztę zostawimy w środku. Ciężko tutaj jest z tym. Dobra, nasiona bierzemy, marchewki bierzemy, ziemniaki bierzemy, e, ziemniaki chowamy, pszenicę bierzemy. Tu są nasze zwierzęta. W razie czego jakaś podbudka, jakby coś się działo. Teraz tak, żeby się nie zgubić, żeby nie zgubić kordów. Minus tysiąc sto siedemdziesiąt na pięćset sześćdziesiąt. I szukamy. Idziemy w świat, szukamy zwierząt. Myślę, że nie powinno tu być ciężko z nimi. Patrząc, że ostatnio zabiliśmy tutaj niestety zwierzątka niektóre, no ale stwierdziłem, że to będzie bez sensu i poszukamy sobie innych, bo i tak nie było wszystkiego, chyba tylko krowy tu były albo świnie. To poszukamy sobie gdzieś w okolicy. Nie mam zamiaru też biegać jak nie wiadomo jak daleko. Zrobię takie bardziej kółeczko, jeżeli nic nie będzie w bliskim obrębie, no to po prostu poczekamy, aż myszy się zrespią, zrobimy w tym czasie nether i trochę zmienimy kolejność wszystkiego. No bo też nie tego, nie sztuka jest siedzieć i szukać przez dwadzieścia minut i was zanudzać tym, albo jakieś zwierzęta znaleźć do nagrody, też bez sensu. Tylko po prostu zrobimy takie kółeczko, jak coś będzie, weźmiemy, jak nie będzie, no to zmienimy może plan działania. I tyle. O, owce. Nie, szczerze nie pamiętam, na co się owce wołało, ale owiec nie potrzebujemy. Ja chcę tam mieć tylko świnie, krowy, o i kurczaki. No i mamy. Zapraszam, zapraszam wszystkich. Daleko mamy? Nie jest źle. Chodźcie, chodźcie tutaj ze mną moje kurczaczki. Już mamy jednych z głowy. No chodź, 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 chodź. sto siedemdziesiąt na pięćset, tam ileś było. O, pillagerowie, zajebiście. Dobra, dobra, dalej, ruszamy, ruszamy, ruszamy. Chodźcie, chodźcie, kuroki. Chodźcie, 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 chodźcie. Zapraszam wszystkich. Super, akurat mamy trzech. Zaraz zaczniemy je rozmnażać. Będą jaja. Będzie jedzonko, będą pióra. Będziemy mogli zrobić łuk. Właściwie strzały bardziej. E, nie wiem, czy łapie to mikrofon, czy nie, ale w tle słychać kota, jak mi chrapie. <laughs> Więc jeżeli słychać to, to sorry, ale nie mam na to wpływu. O Jezu, trochę przechorowaliśmy. Dobra, chodźcie tutaj, ob-, obkrążymy. Chodźcie, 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 chodźcie. Ale nie powinno być słychać. Wydaje mi się, że powinno wszystko w porządku. No ja mam nadzieję, że mi chłopaki nie zaatakujecie moich kurczaków, co? No. Kurde, zgubiła nam się jedna. Chodźcie, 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 Mariaty. No nic, dobra, no to będzie jedna mniej, no trudno. Dwie nam i tak są wystarczająco potrzebne, a szczerze mówiąc nie wiem czy... No nie wiedziałem zbytnio, czy nam nie zaatakują za chwilę moich kurczaczków. O kurde, no tu będzie ciężko. Szczególnie, że ten idiota nie potrafi tu przejść. Tu, halo, wariaty. No. Zapraszam, zapraszam, zapraszam do wody, do wody wszystkich zapraszam. Chodź, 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 chodź. Powolutku przechodzimy. Tu jakiś most trzeba będzie zbudować. Ale dobra, to gdzieś z tamtych terenów je wyciągnęliśmy. A szliśmy tam, czy tam gdzie gówno, tam były e, kurczaki, to byśmy poszli w tamtą stronę, tam powinno być reszta zwierząt. No chodź, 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 chodź tutaj. Zapraszam. No patrzcie, co za... No, hopsa, zajebiście. Dobra. Wy wejdźcie do środka. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Najmniejszy apartament dla was. Tutaj, zapraszam. Tu, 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 tu. Od razu się rozmnażamy i się żegnamy. Dobra. Kurczaki mamy. Możemy to wszystko odłożyć. To, to, to. Marchewki zostają, to odkładamy, dobra. No to szukamy teraz świni lub krów. Tak. Mm, ogólnie myślałem, czy byście nie chcieli, abym odpalił nagrywanie z Green Hilla. Znajomy mi polecił, zacząłem, no zagrałem sobie z nim chwilkę czasu. O Jezu, to jest zima. I powiem wam, że spoko jest, spodobało mi się taki trudny The Forest. Jeszcze powiem tak, nie wiem co się dzieje, nie ogarniam aż tak, ale wiadomo, z czasem wydaje mi się, że jak najbardziej, o wioska, jak najbardziej będę się w to wdrażać, dlatego myślę, czy na przykład nie chcielibyście tego na kanale tak samo jak Minecrafta i wtedy, wtedy oczywiście bym się wdrażał, ale jakby z wami jednocześnie na kanale, a już wiecie, nie będę, aha, nie będę ogarniać C S pięć. Weźmiemy z te wędzarki, nie wiedziałem, że to jest wioska, ale warto wiedzieć, może będzie tu jakiś jeszcze zwierz.
A może nie. Mm, weźmiemy sobie właśnie, może coś będzie o sakwa nam się przyda, węgla mamy mało, buraków nie mamy, super. To będzie farmę poszerzyć. Ale to później, o super. Do alchemii mamy stoliczek. Krowa, ale jedna to słabo. Mm, tu coś będzie. Kolejne jedzenie, sakwa. One nam się przydadzą, bo wiecie, o, proszę bardzo, raz, dwa, trzy. E, zrobimy to tak. I widzicie, i wszystko się składa, nie? Robi się noc. Także to, to gorzej, to gorzej. To nam się przyda. Myśmy musieli albo się przekimać w wiosce, albo na szybko wrócić do nas, ale wydaje mi się, że lepiej byłoby się przekimać w wiosce, żeby być bliżej potem do startu i do znalezienia krówek. Ale tutaj ogólnie poza tą jedną krową nie widzę nikogo. Grze słabo. No, mamy kowala. Coś ma fajnego. A, diamencik. Do tych sak, dobra, trochę za dużo tych sak powoli się zbiera. Chociaż, czy można schować jedną w drugą? Można. O. Hmm. Dobra, weźmiemy ją. Właśnie, full slot zajmuje. No, set na niepotrzebny to też. Takie rzeczy to mamy. Ale ja tutaj nie widzę totalnie niczego ciekawego. Dobra, bez przesady, już tam mamy trzy. Będziemy mieć plecaczki. Totalnie nic tu nie widzę. Szmaragd. Dobra, kolego, zjeżdżaj, ja się tu ustawię. Okej. Kurczę, no. Słabo, słabo z tymi zwierzakami. Jedną krowę to no nie wiem, czy po co się targać. Bardziej wolałbym zrobić w taki sposób. O. I znaleźć dwie, no bo tak to bez sensu. Wioska my w tamtą stronę. Odbijemy sobie może tutaj gdzieś. Może tutaj coś będzie. Tutaj często znajduje się e, świnki, nie? W takich drzewach schowanych. O, kolejne mięso z owiec.
Mm. No jest, no jest słabo, jest słabo, nie? Z tym szukaniem tutaj. O, kolejne mięsko będzie, super. Kurde. Chociaż te świnie albo krowy były, bo... O, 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 chyba mamy. Mamy, mamy. Super. Chodźcie świnki, no. Ty też idziesz z nami? Super. Czyli kierujemy się teraz tam. Zapraszam, zapraszam. No, chyba żeby te dwie były. Już tych, te krowy na razie najwyżej odpuścimy. O Jezus, żeby też nie szukać tego nie wiadomo ile. No, zapraszam tu wszystkie. I byśmy ten nether mogli zrobić. Myślałem, że to jakoś ładnie zrobić tam w ścianie, wiecie, taki portalek, żeby to jakoś też ładnie wyglądało, ale na razie po prostu chyba weźmiemy ten, tego obsydianu i wrzucimy go gdzieś tam z tyłu. Żeby, wiecie, żeby był ten obsydian mm, przy tym. Ej, gdzie jest świnia? Aha. Były cztery. No mniejsza. E, panu. O Jezus, nie, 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 nie. Chodź, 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 świnie, świnie, świnie. Chodź, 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 chodźcie, świnki. No, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Kurde, uderzyłem tamtą i patrzcie, co się dzieje. O, dobra. Idziecie, idziecie, super. Do tej samej strony wyszliśmy. Tamtą jedną najwyżej się potem skasuje. Albo się przeprowadzi. A się raczej skasuje, po co? Jak już tu się rozmnożą, będą cztery, to... Pieska też myśmy mogli sobie ogarnąć. Ale wszystkie kości oczywiście na mączkę przewaliłem. Ej, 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 a ty gdzie idziesz? Lala. No, idziemy. Jezu, jakie to głupie. Dobra, płyniemy. Chodźcie, chodźcie, fiki. Kurde, to już jest prawie piętnaście minut odcinka, no to faktycznie bardziej do Netheru wejdziemy. Tak na sportowo, bo tyle zajmuje czasu szukanie tych zwierząt, że to masakra. Mm. No i co? No i zobaczymy, jaki mamy resp. I byśmy zrobili exploring w następnym odcinku Netheru. A na ten moment, proszę bardzo, zwierzaczki. No, czekamy za kolegami swoimi. Jeszcze jeden, zapraszam, zapraszam. Zwierzaczki. Yy, wioska, warto wiedzieć, tam jest. Od razu biom jest, wiecie, zimowy. No, chodźcie, chodźcie, chodźcie tu wszyscy po kolei. Jezu, jakie wy jesteście naprawdę głupie. Tu, wchodzimy. No zobacz, kurwa, zobacz.
Ej, debilu. Chodź tu. Ej, mówi się, że świnie to są jedne z mądrzejszych zwierząt na świecie, ale no te to są jakieś cofnięte na umyśle, mi się wydaje. No, super, proszę. Dobra. No to świnie mamy. Zrobimy to w taki sposób. Yy. Okej. Czekajcie, to schowamy. Oj, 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 oj. Postawimy tu wędzarę, postawimy tu sobie stolik i postawimy tu gdzieś... Nie, nie tu. W sumie jeden nam wystarczy. Po co to zabierać? Mm, teraz tak, gdzie jest ta sakwa? Nie to, nie to, nie to. Obsydian, dobra. E, krzesiwo. O, chyba nie mamy. A, oczywiście, że nie. Dobra, to zrobimy w taki sposób. I postawimy sobie gdzieś tutaj ten portal trochę, trochę dalej, żeby nie hałasował mi bez sensu, bo wiecie, jak to jest. O, no i super. Wejdziemy sobie do środka, zobaczymy, jakie mamy koordynaty, jaki mamy biom. No, nie jest to bazalt, więc, więc nie jest źle, nie ma tragedii. To sobie od razu weźmiemy na uprawy. Tego nigdy za wiele. Pod tym względem uwielbiam Nether. Teraz jak sobie zrobimy farmę, to będzie na pełnym wypasie. O ty mendo. Tego też sobie weźmiemy parę do chaty. Będziemy mieć już na potionki. Dobra. I teraz tak, jak my tu wyglądamy? Tam bym nie chciał iść na razie. O Jezus. Kurde, cienko, cienko tutaj widzę to. No bo jednak by się faktycznie skierowali tutaj w tym kierunku do szkieletów. Byleby nas tylko jakiś fajfus nie zrzucił. No zrobimy w taki sposób.
Mała przekopka. Jakiś budulec będzie. No podsadanka i tak dalej. Ale chyba się wykopiemy już po drugiej stronie, tak jak szukaliśmy. Tak, dobra. No nie no, trafiło się tak średnio. Nie ma co ukrywać. Rewelacji tutaj nie ma. O, średniawo, średniawo. Dobra, mniejsza. Będziemy potem najwyżej z drugiej strony wchodzić i sprawdzać, jak to wygląda. Tu mamy przekopaną z jednej strony przejście, tam z drugiej strony zrobimy najwyżej to samo. No i co? Wejdziemy sobie tu w przyszłym odcinku. Sprawdzimy, czy jest tu jakiś e, bastion, czy forteca. Też nie chcę teraz ryzykować niepotrzebnie, bo to i tak już, wiecie, dwadzieścia minut odcinka. Nie chcę też przedłużać, żeby nie było bez sensu. Odłożymy się, sprawdźmy co u naszych ziomali. No i co? No i proszę bardzo, wszystko mamy już po kolei, fajnie zbiera się elegancko. Mm. No i co? No i tutaj widzicie, świnki są, chickeny są. Garniemy tutaj, myślę, może zrobimy jakąś piętrówkę tutaj fajną, takie wiecie, taki boksik piętrowy. Bo te buraki jeszcze tu posadził, ale nie ma zbytnio gdzie. Chyba że uzbieramy tą trzcinę na, mm, na biblioteczki i zamienimy tu na buraki, bo też bez sensu, żeby było takie wielkie to. A tej trzciny trochę mamy. No, coś tam, coś tam jest, ale no jeszcze mało, jeszcze mało. Dobra. No nic, nie przedłużając, piękny zachód jest. Taki odcineczek sportowy, szybki, znaczy no, klasyczny, ale wiecie co chodzi. E, bardziej tu było gadanie niż robienie, bo no zwierzaki i ich sprowadzenie trochę czasu zajmuje. Ale mamy portal, mamy nether, mamy już zwierzęta. Krowy się zrobi przy okazji, jak się znajdzie, no bo i tak trzeba będzie je znaleźć przez to, że mamy tutaj trzcinę, żeby zrobić enchant. Ale w następnym odcinku prawdopodobnie pójdziemy sobie lutować i zwiedzać nether. Także dzięki wszystkim za obecność, do oglądania. Trzymajcie się, drodzy widzowie. Na razie, cześć.